Witam wszystkich, dzisiaj jestem w City Gross. No i tutaj kosztuje 200 tych, no to tam jest jakieś z 18 euro łosoś, ale coś wam pokażę. Tu jest 129, czyli 12 euro, 50 zł za kilo. Tylko strasznie w dużych opakowaniach. No nie będę kupywał, bo jak będę wracał, to chyba kupię sobie. To będę miał na weekend. A tak wyglądają. Jakieś są. To jest ponad 2 euro. To wszystko jest ponad 2 euro. Tu ponad euro te suróweczki. Ten kawałek tej rybki. 11 koron to jest euro, czyli jakieś niecałe 10 zł. To wszystko niecałe 10 zł. A kilo tego łososia około 50 zł na Polskę.